Otwierasz drzwi i gramy razem na cztery ręce. Nasz koncert jak słońce gorące, jak nasza nadzieja. Następny dzień.
To jest Krzysztof Kowalski, z którym rozmawialiśmy niedawno o Papciu Chmielu z Warszawy. Krzysztof związany był z Krajowym Stowarzyszeniem, z Krajowym Centrum Mediacji i powołaliśmy takie mazowieckie Stowarzyszenie Mediatorów. Natomiast tutaj ciut wcześniej widać trójkę fajnych panów, to znaczy jest Darek Świątkowski, Andrzej Świątkowski, który zresztą nazywa się tak samo jak znany krakowski profesor prawa. Andrzej też skończył prawo, jest zastępcą kierownika Urzędu Stanu Cywilnego. W zasadzie wszystkie dzieci niemalże krakowskie przechodzą przez jego ręce i małżonkowie też. Udziela ślubów, stąd jego laudacja dla Hołowczyca była szczególnie uroczysta i fajna. Tutaj jest Darek Juruś, pan doktor Juruś, który nam, że tak powiem, przysposobił Arystotelesa i Wiesiu Łatała z kancelarii, o której wcześniej mówiłem, pani sędzia Baran, która kierowała w tamtym czasie Sądem Okręgowym. A tu jest nasza Teresa Siudyło, obecnie Andrzejewska. Teresa działa w Szczecinie, związana jest z obecną Akademią Muzyczną, a w tamtym czasie z Uniwersytetem Szczecińskim i w 2000, żebym nie skłamał, 9 roku robiliśmy tydzień mediacji negocjacji i wtedy, droga Grażynko, to dla Ciebie wiadomość, uzyskaliśmy przychylność Volvo Polska, ponieważ był konflikt Volvo Polska i udało nam się pomóc im, żeby zażegnać tego konfliktu. Tam się szykował bardzo poważny kryzys i później następna grupa szkoleniowa, to Volvo nam przysłało swoich pracowników, żeby się szkolić z zakresu mediacji. Także nasze rodowody wrocławskie są całkiem też głębokie. Złota Mediana, zrobiona przez pana z Muzeum Historycznego w Krakowie. To jest Wiesiu Łatała, prawnik. To jest Agata, która była pierwszym prezesem Krajowego Stowarzyszenia Negocjatorów. No i tu był taki właśnie pomysł, że tak jak kawalerowie Orderu Uśmiechu piją cytrynę, tak nasi rozwikłają węzły gordyjskie, prawda? I Hołowczyc rozwiązywał taki węzeł gordyjski, żeby zasłużyć na złotą medianę. Przyznał się wtedy, że jest wielkim żeglarzem. O, proszę.
A to jest Waldek Ziarek z Fundacji Hołowczyca, kierowca bezpieczny. No właśnie, bardzo jesteśmy też zaprzyjaźnieni. On gościł Grażynko we Wrocławiu przy okazji Nobliki, to znaczy pod Hołowczycem. O, to jest Waldek. Młodziak. A jeszcze chcę powiedzieć, że Krzysztof Hołowczyc przyjechał do nas specjalnie z RPA, dosłownie na 2 dni, żeby właśnie odebrać od nas złotą mediację. Miał zresztą ładne wystąpienie, to wystąpienie zaraz wam pokażę, ale myślałem, że pojawi się jeszcze taka lista płac z osobami, które w tamtym czasie były znane na rynku mediacji, ale to i tak wam pokażę. Proszę, jaki perlisty uśmiech. No dobrze, to w takim razie wystąpienie Krzysztofa Hołowczyca jeszcze dla was.
Jeżeli mogę coś jeszcze do tego dopowiedzieć, do tego Hołowczyca, to jako ciekawostkę mogę taką powiedzieć, że Hołowczycowi w Nowej Rudzie zabrali prawo jazdy.
Bardzo proszę.
Nie wiem, czy słyszałeś taką sytuację, kiedy jechał za szybko i nasi noworudzcy policjanci odebrali mu prawo jazdy i biedny musiał.
Tak, to był głośny proces. Tak, to był głośny proces.
Tak, tak, właśnie w Nowej Rudzie to było u nas.
No tak. Nie wiem, czy to... To chyba
Przekaz Waldemara jest bardzo emocjonalny. On też w to bardzo wierzy i myślę, że większość współpracowników, czy w zasadzie ludzi tworzących fundację, bo ja jestem tylko fundatorem, bardzo emocjonalnie podchodzi do zagadnień życia ludzkiego, bezpieczeństwa, poprawy w ogóle naszego życia. I myślę, że proszę Państwa, powracając do głównego tematu, czyli do mediacji, kiedy taką propozycję otrzymałem, bo Panie Krzysztofie, my już nie damy rady, chyba tej obwodnicy nie będzie, chyba już nigdy Olsztyn nie odetchnie, Ja jestem takim człowiekiem, który bardzo wierzy, że wszystko jest do zrobienia, że można zdobyć każdy szczyt, że można osiągnąć, trzeba tylko bardzo chcieć, trzeba w to wierzyć, trzeba mieć umiejętności. Sport mnie tego nauczył i myślę, że kiedy dostaje się takie zadanie, można powiedzieć niewykonalne, kiedy wydaje się, że to jest niemożliwe pogodzić strony, kiedy wszyscy mówią, bardzo fajna rzecz jest ta droga, tylko my jej nie chcemy u nas. Tylko chcielibyśmy, żeby ona szła gdzieś z tamtej strony, żeby nie dotykała mojego płotu, żeby w ogóle jej nie było, bo to przecież spaliny niebezpieczne, niezdrowe. I kiedy odbywałem pierwsze spotkania i rzeczywiście bardziej słuchałem niż się wypowiadałem, kiedy próbowałem znaleźć rzeczywiste potrzeby tych ludzi, to się okazywało, że tak naprawdę to jest często walka dla samej walki. To jest tylko kwestia pokazania właśnie swojego ja i to, co pan doktor powiedział, poczucia godności, że my tak naprawdę przecież mamy swoją wieś, swoje miejsce, nikt nas nie pyta, znowu coś zrobią bez nas, znowu ktoś przed faktem dokonanym nas postawi. I kiedy rzeczywiście ci ludzie zaczęli dostawać taką szansę współtworzenia czegoś, co za chwilę powstanie, to poczuli się potrzebni. Dalej, poczuli się ważni, poczuli się wręcz docenieni. I w zasadzie to oczywiście były małe kroki, kroki, które czasami robiło się 2, 3 do przodu i później znowu 4 do tyłu, ale te kroki spowodowały, że ta zatwardziałość, ta niechęć zaczęła powoli się rozpływać, że nagle ci ludzie, którzy tak najgłośniej krzyczeli w pewnym momencie, ale jakby tak, wie pan, taką nitkę z boku puścić bardziej tutaj za tym sąsiadem, bo on się zgadza, ja już z nim rozmawiałem, to ja bym się zgodził już na tą drogę. I to były pierwsze takie promienie, które zaczęły nam tą sytuację rozświetlać. I rzeczywiście myśmy się bardzo wiele uczyli. Myśmy jeżdżąc na takie spotkania też znajdowali swoją drogę, swój odpowiedni sposób komunikowania się z tymi ludźmi. I myślę, że końcowy efekt, czyli że tą obwodnicę udało się zrobić. Najpierw stronę południową, później stronę już północną. Dalej, proszę Państwa, poszliśmy na jeszcze większe wyzwania, czyli drogę numer 16. Nie wiem, czy Państwo kojarzycie, to jest droga, która w zasadzie będzie Warmię i Mazury przecinała. Droga, która przy problemach Rospudy, to naprawdę Rospuda, która została, zobaczcie, jak rozdmuchana, jak wielkim problemem była, wręcz europejskim problemem. To ilość miejsc, które będziemy drogą numer 16 przekraczali, To dopiero byłby problem, gdyby to zostało tak po prostu powiedziane ludziom, robimy tu drogę. Nie, nie, trzeba przyjechać, trzeba wręcz poprosić, trzeba się spytać, którędy jest lepiej, co uważacie. Oczywiście są do tego projekty, są pewne uwarunkowania, których nie da się pokonać, ale ci ludzie nagle poczuli, że ktoś ich pyta, że to po naszej ziemi będzie ta droga jechała i my mamy jakiś na to wpływ, mniejszy lub większy, proszę Państwa, bo nie zawsze uda się zrobić, żeby to był ten idealny, optymalny przebieg takiej drogi. Ale gdy w zasadzie z tą szesnastką zaczyna nam iść tak bardzo dobrze, to ta ilość światła, która zaczyna wpływać z różnych stron, powoduje, że człowiek ma coraz więcej ochoty, że ci wszyscy, którzy projektują, którzy są no, po tej stronie merytorycznej, oni też nabrali dobrej energii, oni też chcą działać. Ja myślę, że to jest w ogóle szersza potrzeba w naszym kraju, w naszym społeczeństwie. Poczucia, że robimy coś dobrze, że potrafimy coś zrobić dobrze, że jesteśmy zdolni. Kiedy media, tabloidy bombardują nas wszystkim, co niedobre, że tu się nie powiodło, tu ktoś kogoś oszukał, tu jest jakaś walka, która kompletnie nie powinna nas interesować, nie powinny do nas docierać w ogóle takie sygnały. Nie mówi się o tym, jak ten kraj pięknie rośnie, jak ten kraj się rozwija, jak ten kraj w środku Europy naprawdę daje sobie radę z różnymi problemami. Ktokolwiek był w Afryce, ktokolwiek był w Ameryce Południowej, jest w stanie od razu ocenić, jak my pięknie tu żyjemy, jak nam jest dobrze, jak my jesteśmy daleko od problemów. Już dawno, w zasadzie chyba w historii świata, nie było aż tak dobrze. Mówię o warunkach Europy i tak samo Polski. I my tego nie potrafimy docenić, nie potrafimy się cieszyć z tego, co jest dziś, co będzie jutro. Bardzo często spoglądamy do tyłu, bardzo często próbujemy odnaleźć jakąś energię, która nas będzie do czegoś popychała. Patrzmy do przodu, cieszmy się, że świeci słońce. Wstawajmy każdego dnia, mając jakieś wyzwanie, mając coś, co jest ważnego do zrobienia. I będzie zupełnie inaczej w tym kraju. Nie będziemy... My tak naprawdę potrafimy bardzo wiele. I przepraszam za taką tutaj dygresję i taki mój optymizm, ale taką mam konstrukcję. I wierzę, że właśnie w mediacji, właśnie w tym sposobie komunikowania ludzi mamy wielką szansę, żebyśmy jeszcze bardziej odjechali do przodu, żebyśmy potrafili cieszyć się życiem, bo to jest największe dobro, bo tak naprawdę to, że mogę z moją małą córką wyjść sobie do lasu i świeci słońce, to są wartości, których naprawdę wcale niełatwo jest znaleźć w świecie. To jest to coś, co powoduje, że chce mi się następnego dnia wstać, zjeść śniadanie i działać, i mieć kolejne wyzwania. Także namawiam Państwa, jeżeli macie swój cel, jeżeli macie swój szczyt do zdobycia, jeżeli musicie ten szczyt ochronić, naprawdę warto. Dziękuję.
Niewątpliwie jest to najlepszy tekst motywacyjny mediatorów na świecie, prawda? Bo i osoba, i okoliczność, i to, co mówił, jest nadzwyczajny. My mamy oczywiście to pomontowane, ten film wokół Złotej Mediany jest udostępniana i Grażynka Lange, jak spotyka różnych ludzi, którzy ją zachwycą, mówią: Złota Mediana! No tak, to teraz musi osoba zasłużyć sobie na to, prawda, żeby taką złotą medianę, którą Krzysztof Hołowczyc dostał, również otrzymać. Złota Mediana przypisana jest również do kilku jeszcze innych ciekawych postaci, między innymi Wojciecha Gąsienicy Byrcyna. Myśmy temat pana Byrcyna poruszali przy okazji tego pierwszego kongresu mediatorów w Zakopanem. Chodziło o bardzo głośną historię wokół Gubałówki. Cała Polska o tym mówiła. Mieliśmy wtedy spotkanie z panem Gąsienicą Byrcynem, który jakby skończył swoje kierowanie Tatrzańskim Parkiem Narodowym, ale no uświadomiono nam, że nasz obraz Gąsienicy Byrcyna jest mocno niesprawiedliwy. Ale to jest w ogóle osobny temat, bardzo ciekawy i Gąsienica Byrcyn również od nas Złotą Medianę przyznaliśmy mu.
Otwierasz drzwi i gramy razem na cztery ręce. Na szkance wiatr, słońce gorące, wiatr nasza nadzieja. Następny dzień.